Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym maglu książkowym. Dzisiaj przychodzę do Was nareszcie z bookhaulem. Z bookhaulem chyba największym na tym kanale, bo urodzinowym. To znaczy znajdą się tu książki nie tylko takie, które na urodziny dostałam, bądź sobie sama je na urodziny kupiłam, ale również takie, które no, gdzieś tam nagromadziły się w przeciągu ostatnich chyba 3 miesięcy, 2 na pewno i trochę się ich uzbierało i chcę Wam je dzisiaj pokazać. Zatem zapraszam na duży urodzinowy bookhaul. To lecę po kolei, będę pokazywała książki i dosłownie po 2-3 zdania powiem na ich temat, bo jest ich sporo, a nie chcę, żeby ten film trwał za długo. Kolejna biografia, która znalazła się w mojej biblioteczce i myślę, że w końcu powinnam zrobić ten film o biografiach, który Wam obiecałam i na pewno on się ukaże. To obiecuję i myślę, że w przeciągu najbliższego <laughs> miesiąca taki film się pojawi. Ale cóż to za biografia? Osiecka Zofii Turowskiej. Nikomu nie żal pięknych kobiet z wydawnictwa Marginesy. Tutaj była jeszcze taka papierowa, no ciężko to nazwać obwolutą, taki dodatek papierowy, który ja ściągnęłam, ponieważ bardzo mi się nie podobał. Wyglądał on tak. To znaczy tu jest przebitka, tu jest zdjęcie z serialu, który gdzieś tam w telewizji był emitowany, serialu Osiecka, z Magdaleną Popławską, którą osobiście jako aktorkę bardzo lubię. Natomiast takie dodatki mi się nie za bardzo podobają w książkach, więc ściągnęłam to. I dlatego mamy przepiękną fotografię Agnieszki Osieckiej, pięknej kobiety, kobiety, która pisała piękne teksty i miała do tego ogromny talent. Ale to również historia jej perypetii miłosnych, jej życia, które było trochę skomplikowane, a miało też przypadać i przypadało na czasy nieciekawe, jeśli chodzi o polską rzeczywistość. Biografia jest oczywiście uzupełniona wieloma przepięknymi fotografiami. Pokażę Wam taką ładną. Super. Kolejna książka to Czas huraganu Fernandy Melchor. Skusiłam się na nią, bo często ta książka przewijała się przez instagramowe konta czytaczy książkowych i dlatego się skusiłam. Tutaj mamy portret Meksyku, który jest pełen takich trochę magii, trochę wiedźm, przemocy i obraz Meksyku chyba nie do końca taki pozytywny. Tutaj grupa dzieci znajduje ciało. Okazuje się, że jest to jakaś miejscowa wiedźma, która prawdopodobnie została zabita. Tutaj ten tekst jest dosyć zbity i to jest w zasadzie zdanie po zdaniu. Tutaj nie ma żadnych dialogów. Napiszcie, czy polecacie Czas huraganów. Wiktoria Hislop i Pewnej sierpniowej nocy. Kupiłam dlatego, że ja czytałam Wyspę Hislop, która mi się bardzo podobała. Wyspa opowiada historię trędowatych, którzy chyba w latach 50., przełom lat 50., 60., jeśli dobrze pamiętam, a Wyspę czytałam dosyć dawno temu, byli odsyłani na właśnie wyspę Spinalongę, grecką wyspę, aby tam żyć w takiej kolonii trędowatych. Piękna książka, jeśli nie czytaliście, bardzo Wam polecam. A Pewnej sierpniowej nocy jest kontynuacją losów bohaterek tej książki. Wydaje mi się, że będzie równie piękna jak Wyspa. Kolejna książka, o której już mieliście okazję słyszeć na tym kanale i nad którą ja się rozpływałam, to Święto Ognia Jakuba Małeckiego. Książka o dziewczynie, która jest chora, która jeździ na wózku inwalidzkim, która w zasadzie nie może poruszać się sama i cały czas jest pod opieką swojego ojca. Piękna. Według mnie najlepsza, najlepsza książka Jakuba Małeckiego. Ja podlinkuję Wam film, w którym opowiadam szczegółowo o tej książce. Obejrzyjcie go sobie, jeśli chcecie wiedzieć, jeśli chcecie poznać moją opinię na temat Święta Ognia. I polecam Wam ją bardzo, bardzo, bardzo. Do kolekcji kryminałów, które, jak wiecie, zaczęłam namiętnie czytać, dołączyła Zmora Roberta Małeckiego. Tam był Jakub, tutaj jest Robert. Nie mylić. Zmora to ponoć bardzo, bardzo dobry kryminał. Trochę nawet thriller kryminalny, który swoją fabułą sięga końcówki lat 80. No i oczywiście tamte lata 80. i współczesność przewijają się, a to jest bardzo dobry zabieg, jeśli chodzi o budowanie konstrukcji powieści. Bardzo mi się takie powieści podobają, dlatego tym bardziej jestem Zmory ciekawa. Kolejna książka to taka, która odpowiada moim zainteresowaniom, jeśli chodzi o wojenne losy rodzin, wojenne losy wielopokoleniowych rodzin. I jest to Gdyby Nina wiedziała Dawida Grossmana, izraelskiego pisarza, izraelskiego autora książek. I ta książka opowiada o pokoleniach trzech kobiet, które no, są połączone pewną tajemnicą. I tutaj mamy babkę, matkę i córkę. I wiemy, że babka Vera została zesłana do jugosłowiańskiego obozu.
I to wszystko, to, co ją tam spotkało i te przeżycia zadecydowały, czy zaważyły na losach dalszych pokoleń, na losach jej córki i na losach jej wnuczki. Bardzo jestem ciekawa tej powieści. Napiszcie, jeśli czytaliście. Kolejna książka Drabina do nieba Johna Boyne'a, autora zapewne znanej Wam doskonale książki Chłopiec w pasiastej piżamie, która jest rewelacyjna. Natomiast tutaj dostajemy od autora portret mężczyzny, który za wszelką cenę chce być sławnym pisarzem. Jednak nie wychodzi mu to do końca. Jest on po prostu pozbawiony talentu i pragnie po trupach niemalże osiągnąć swój cel. I <clears throat> pracując w pewnym hotelu jako kelner, tam poznaje pewnego berlińskiego pisarza, nawiązuje z nim kontakt i stara się dowiedzieć, co ów pisarz robił podczas II wojny światowej. I wszystko byłoby w sumie w porządku, gdyby nie fakt, że ten główny bohater robi to wszystko dosyć perfidnie, oszukuje, kłamie i działa według metody po trupach do celu. Kolejna książka, na którą ja skusiłam się, bo kiedy przeczytałam jej opis, tam przeczytałam, że jest to opowieść o dziewczynie, która przebywała również w obozie koncentracyjnym i miała bardzo, bardzo złe doświadczenia, jeśli chodzi o spotkania z doktorem Mengele. Możemy się domyślać, jakiego rodzaju były to spotkania i jak wielka krzywda została tej dziewczynie wyrządzona. I jest to ślicznotka doktora Józefa Zyty Rudzkiej, autorki Tkanek miękkich między innymi. I ja zaczęłam tę książkę czytać, ona mi tak strasznie nie siadła, naprawdę. Napiszcie mi, czy i wy nie mogliście przebrnąć przez jej początek, bo o co chodzi? Tam zanim poznamy te wojenne losy bohaterki, to poznajemy ją w momencie, kiedy ona jest pensjonariuszką domu starców. I opisy tego miejsca no, były jakoś dla mnie nie do przejścia. Ja wiem, że wszystko jest ludzkie i wszystko no, jest takie, no pewne rzeczy po prostu mają miejsce i starość to nie jest to, co najlepiej Panu Bogu wyszło. Natomiast no, ja jakoś przez te opisy starości nie mogłam zupełnie przejść. Dajcie znać, czy mieliście podobny problem z tą książką i być może to, że ja się zniechęciłam po paru stronach, no nie znaczy, że ona jest zła, nie wydaje mi się. Natomiast być może to nie był czas akurat na przeczytanie tej książki. Także dajcie znać. Kolejna książka to również książka, o której już opowiadałam, którą już przeczytałam. I jest to również kryminał, nieco bardziej klasyczny. I to Agatha Christie i Nie było już nikogo. Bardzo, bardzo dobry kryminał, cieniutki. Przeczytacie go, jeśli nie czytaliście, przeczytacie go <laughs> bardzo szybko. To historia 10 osób, które przybywają na pewną wyspę Do domu, który to znajduje się właśnie na tej wyspie, która jest no, dosyć trudno dostępna. I te osoby zaczynają po kolei ginąć. I pada pytanie, kto jest mordercą. Najprawdopodobniej musi to być ktoś z tych 10 osób. Odpowiedź zaskakująca, aczkolwiek, tak jak wspominałam w filmie na temat tej książki, dla wytrawnych czytelników zarówno kryminałów ogólnie, jak i kryminałów Agaty Christie, myślę, że dosyć oczywiste rozwiązanie. Kolejna książka to Za milion lat od dzisiaj z wydawnictwa Bowiem, książka Davida Ferriera o śladach, jakie zostawiamy. Książka, którą od wydawnictwa otrzymałam i jest to książka, która zawiera takie rozważanie na temat tego, jaki wpływ mają na nasze życie zmiany klimatyczne, na temat tego, jakie ślady człowiek pozostawia po sobie i jak pewne rzeczy zostaną zapewne odkryte za bardzo, bardzo długi czas i co one będą mówiły o nas. Jak kolejne pokolenia będą mogły odczytać nas jako społeczność, jako ludzi, którzy żyli no, w XXI wieku, a być może nie do końca mieli na uwadze dobro planety. Kolejna książka, którą też już przeczytałam i która była lekutkim rozczarowaniem, bo spodziewałam się no, czegoś zupełnie innego. To Mexican Gothic i Silvia Moreno Garcia. Książka, która zbierała same ochy i achy na internetowych forach i różnych vlogach, blogach książkowych. No, nie mogę się z tym do końca zgodzić, bo okej, motyw nawiedzonego domu, strasznego domu był tutaj bardzo dobry i obrazy, sytuacje przedstawione, wydarzenia bardzo plastyczne, opisowe, przemawiające do wyobraźni. Natomiast jak dla mnie zabrakło to trochę tego dreszczyku emocji i czegoś, co tak jednoznacznie wskazywałoby na fakt, że jest to powieść, która została zaklasyfikowana do gatunku powieści grozy. Ale to moja ocena, przeczytajcie i chociaż pisaliście mi już w sumie w komentarzach, że faktycznie, no, że trochę przesadzone te zachwyty. Kobieta w fioletowej spódnicy z wydawnictwa Bowiem, książka, którą również od wydawnictwa otrzymałam. Pomimo opisu na tyle książki, że jest to thriller psychologiczny, nie do końca się z tym zgadzam, aczkolwiek książka napisana w tym charakterystycznym dla azjatyckich autorów klimacie, taka bardzo skondensowana, nierozwleczona opowieść o dwóch kobietach, z których jedna jest obserwatorem, a druga pada jakby ofiarą tych obserwacji.
I opowieść o tym, jak plotka może pogrążyć człowieka i zniszczyć go, i jak bardzo człowiek może zmienić się z dnia na dzień. Kolejny kryminał, Wiatr Igora Brejdyganta, książka, którą przeczytałam jednym tchem. Bardzo mi się ta książka podobała. To był kryminał, który zaskoczył mnie całkowicie swoim zakończeniem. Nie spodziewałam się tego, naprawdę. Tak poprowadzona historia, że my możemy sobie wyobrażać i odpowiadać na pytanie, kto zabił, dlaczego zabił. I tak brniemy do końca tej książki, a koniec jest takim wielkim wow. Nie spodziewacie się tego zupełnie. Historia dwójki ludzi, pary, która wyrusza w góry i lawina, zabiera ich lawina, która no, gdzieś pogrąża ich pod tym śniegiem, pod zwałami śniegu. Prawdopodobnie oni topią się w morskim oku. I co? I jest tam pewien człowiek w tym samym momencie, kiedy oni wyruszają w góry, który widzi tą lawinę, widzi w zasadzie ten wypadek, ale nie do końca pasuje mu to, co poprzedza poprzedza właśnie tą lawinę. Mianowicie słyszy on pewien huk, hałas, który jemu, doświadczonemu taternikowi, nie do końca kojarzy się z tym zjawiskiem, jakim jest właśnie lawina. Tutaj dostaniecie Zakopane, które nie jest tak piękne jak w folderach turystycznych, tylko Zakopane z jego rdzennymi mieszkańcami, którzy mają pełno tajemnic w swoich domach. Książka, którą kupiłam po to, aby czytać ją razem z moimi dziećmi podczas zimowych wieczorów. Baśnie Śnieżnego Lasu Sophie Anderson. Przepiękna okładka i równie piękna treść. Zaczęłyśmy już sobie czytać, jesteśmy gdzieś tam na początkowych rozdziałach. To historia dziewczyny, która jako dziecko została znaleziona nieopodal jaskini niedźwiedzia i zabrana przez pewną kobietę, która ją wychowuje. Jednak ta dziewczyna jest przekonana, że no, życie wśród ludzi nie jest do końca jej miejscem na ziemi i coś ciągnie ją cały czas do tego lasu. Książka pełna takiego ludowego folkloru wywodzącego się z Rosji. Jeśli kiedykolwiek czytaliście jakieś baśnie rosyjskie, to tutaj macie powtórkę z rozrywki. To znaczy wchodzicie w ten rosyjski folklor i taki magiczno, fantastyczny, ale swojski świat pełen jakichś stworzeń, które ożywają, stworzeń leśnych. Poza tą piękną okładką tutaj każdy rozdział jest również ilustrowany, ale są to biało-czarne ilustracje, ale zobaczcie, jakie piękne grafiki. Bardzo, bardzo ładne. Kolejne książki to książki, które dostałam od moich dzieci właśnie na urodziny. Jest to Wojna Inge i Skrzypaczka z Auschwitz. Obydwie opowiadają oczywiście o historie wojenne. W Wojnie Inge dostajemy historię rodzinną, historię pełną tajemnic i no, takich tajemnic skrywanych przez lata, ale i o tym, że takie tajemnice warto rozwiązać i warto je poznać, bo być może osoby, które te tajemnice skrywały, miały jakiś konkretny ku temu powód. I tutaj bohaterka tej książki właśnie wyjeżdża do miasteczka w Rosji, aby rodzinną tajemnicę rozwiązać. Natomiast w Skrzypaczce z Auschwitz dostajemy historię kobiety, która gra w obozowej orkiestrze i widzi w tym szansę na ocalenie zarówno siebie, jak i swoich obozowych koleżanek. Przypuszczam, że obydwie są bardzo wzruszające i no takie, które lubię. Będąc wokół tych wojennych tematów i wojennych historii, to pokażę Wam teraz książkę, która również ma w sobie takie wątki, ale bardziej skupia się na wątku wołyńskim i na wołyńskiej rzezi i na tym, co miało w tym czasie miejsce. I jest to Wołyńska gra Justyny Białowąs. Ja w momencie, kiedy przeczytałam opis z tyłu, no zainteresowałam się tą książką, no więc <laughs> dlatego ją kupiłam. I tutaj mamy historię młodych osób, które pracują gdzieś w dużym mieście, w korporacji i pewnego dnia, 11 lipca, w rocznicę rzezi wołyńskiej, zostaje odnalezione ciało studenta, którego to morderstwo, prawdopodobnie morderstwo, no, może być właśnie powiązane z tamtymi wydarzeniami. Jestem tej książki naprawdę ciekawa, bo ja o Wołyniu, jeśli cokolwiek czytałam, to były bardziej reportaże bądź relacje osób, które rzeź wołyńską przeżyły i to były bardzo mocne i bardzo wzruszające historie. A Justyna Białowąs dlatego napisała tę książkę, bo jej dziadkowie przeżyli właśnie wołyńską rzeź. Książka kolejna, którą otrzymałam od wydawnictwa Sonia Draga, to Przypływy. Przypływy to jest książka autorstwa małżeństwa Silji i Rolfa Borilind. Nigdy nie potrafię przeczytać tych skandynawskich nazwisk.
Ale jakby pomijając ten fakt, Przypływy to historia trochę polityczna, ale jednocześnie bardzo, bardzo dobry kryminał. Ja w tym momencie jestem no prawie że w połowie książki i tak szczerze powiem, że ona w zasadzie dopiero teraz zaczyna nabierać tempa, bo dochodzi do pewnych zdarzeń, które mają miejsce w społeczności bezdomnych i jeden z mężczyzn, który takim bezdomnym właśnie jest, okazuje się mieć za sobą przeszłość no, dosyć interesującą, bo przeszłość policyjną. I tam giną pewne osoby. Tutaj mamy też odwołania do wydarzeń, do pewnego, no właśnie do kilku w sumie wydarzeń, ale między innymi do pewnego morderstwa, które miało miejsce na plaży i tutaj zapewne będą wchodziły w grę jakieś, tak jak powiedziałam, wątki polityczne i wysoko postawione osoby. Dobrze się to czyta, więc na pewno tej książce usłyszycie. I znowu, słuchajcie, kolejny kryminał, który kupiłam dlatego, że widziałam dużo filmów na jego temat i w sumie dobre opinie też na jego temat. To Śmierć pani Westaway. Tutaj mamy historię pewnej dziewczyny, która jest tarocistką, no i jest bardzo u niej krucho z pieniędzmi, natomiast ona w pewnym momencie dostaje list, w którym okazuje się, że być może te wielkie pieniądze mogą w jej życiu się pojawić. I ona przybywa do pewnego domu w Cornwalli i to jest dom jej babci, która, jak okazuje się, zmarła. No i tu jest jakiś dziwny haczyk, bo nasza bohaterka była przekonana, że jej dziadkowie zmarli dawno, dawno temu. Myślę, że będzie dobrze się tę książkę czytało. I jak tak jeszcze jesteśmy wokół tych kryminalnych powieści, thrillerowych trochę, to Dom Stu Szeptów Grahama Mastertona. Wiecie, dlaczego to kupiłam? Dlatego, że ja kiedyś Mastertona czytałam bardzo dużo, a ta książka jest ostatnio bardzo często wszędzie pokazywana, więc pomyślałam sobie, dlaczego nie, wrócę do Mastertona, bo lubiłam go czytać kiedyś i dużo czytałam jego powieści. I tutaj mamy Nawiedzony dom i historię chyba rodzeństwa, które otrzymuje wiadomość oczywiście o śmierci kogoś z rodziny i wypełnia ostatnią wolę swojego ojca. Ale zapewne dojdzie do jakichś morderstw, niewyjaśnionych okoliczności, niewyjaśnionych sytuacji. Myślę, że może być groźnie, jak to u Mastertona. I słuchajcie, ostatnia książka, która również jest książką okołowojenną i porusza również te właśnie tematy. Romain Gary i Latawce. I tutaj mamy historię chłopca, który mieszka w Normandii, w gospodarstwie swojego wujka i który poznaje Polkę, dziewczynę pochodzącą z arystokratycznej rodziny. I tam między nimi zaczyna nawiązywać się jakaś nić porozumienia, no ale niestety wybucha wojna, więc możemy się domyślać, co podzieje się dalej. Jestem bardzo ciekawa tej powieści. Napiszcie, jeśli czytaliście Latawce. To były wszystkie książki, które weszły w skład mojego urodzinowego bookhaulu. Książki, które sobie sama kupiłam, książki, które dostałam, książki, które myślę, że tak bardzo chciałabym przeczytać, ale wiecie, jak to może się skończyć. Kupuję je po to, żeby przeczytać, a później to ich czytanie bardzo, bardzo rozciąga się w czasie. Ale mam jeszcze jedną niespodziankę, którą chciałabym Wam tu pokazać i która jest również moim urodzinowym prezentem, nie książkowym zupełnie. Poznajcie Ryśka. Cześć, Rysiu. Przywitaj się z widzami kanału Magla Książkowego. To jest Rysio, mój prezent urodzinowy. Jak myślicie, czy to fajny prezent? Rysiek? Rysiek jest bardzo spokojny. Ja nie będę może się zagłębiała w historię psów w naszej rodzinie, bo to dosyć skomplikowana jest historia. Natomiast nasi znajomi i przyjaciele wiedzą, że jakby stan psów w naszym domu musi się zgadzać i ma wynosić dwie sztuki. I tak, to jest Rysiek. Mamy jeszcze Franka, który gdzieś tam śpi na dole. I to są pinczery średnie, więc to nie są takie najmniejsze pieski. Wyglądają tak, ale są bardzo słodkie, śliczne i Rysiu jest całkiem przyjemnym psiakiem. Jest bardzo grzeczny, muszę go pochwalić. I na pewno jak go pochwalę, to będzie później niegrzeczny. Trochę wygląda jak staruszek. Także ja tutaj razem z Ryśkiem będę się z Wami żegnała. Zapraszam Was do subskrybowania kanału, do obserwowania mojego Instagrama Magiel Książkowy. Zachęcam Was do komentarzy, bo one sprawiają, że no ja widzę sens w sumie tego, co robię, bo jest jakaś informacja zwrotna i mogę sobie z Wami podyskutować na temat tego, o czym tutaj opowiadam. Tak więc dziękuję za dotychczasowe subskrypcje, za lajki, komentarze i do zobaczenia w kolejnym maglu książkowym. Cześć! Cześć! Taki śliczny jesteś.